Kroniki Myrtany Archolos to prawdziwa gratka dla każdego fana Gothica. Modyfikacja ta to z dawna wyczekiwany prezent od polskiej społeczności, zaś jej rozmiar oraz rozmach czynią z niej de facto kolejny dodatek do Gothica 2. Czym więc są Kroniki Myrtany? Co musisz wiedzieć o grze i o jej fabule? Skąd pobrać modyfikację i jak ją zainstalować, by samemu cieszyć się grą? Dzień dobry, witam serdecznie z tej strony Drwal i zapraszam was na materiał, gdzie dowiecie się wszystkiego, co musicie wiedzieć o Kronikach Myrtany Archolos. Oczywiście, jeżeli film się spodoba, zostawcie łapkę w górę, zwiększa to zasięgi. No a teraz co? Bez zbędnego gadania, lećmy do materiału. Fabuła modyfikacji Kroniki Myrtany Archolos rozpoczyna się na blisko 10 lat przed wydarzeniami z pierwszej części Gothica. Jeszcze zanim Bezimienny trafił za magiczną barierę, Królestwo Myrtany już miało sporo problemów. Na kontynencie w najlepsze trwała druga wojna z orkami, a na morzu ze wspaniałej królewskiej floty pozostały jedynie dryfujące, płonące szczątki po pamiętnej bitwie o wschodni archipelag. Fabuła zabiera nas na Archolos, która na podobieństwo Khorinis jest jedną z wysp okalających kontynent. Archolos wspomniane było już w pierwszym Gothicu jako skąpana w słońcu wyspa z majestatycznymi wzgórzami i urokliwymi winnicami, gdzie produkuje się najprzedniejsze z win. Można powiedzieć, że to coś na wzór Sycylii, tyle że w świecie Gothica Archolos cenione jest nie tylko ze względu na klimat, lecz także kluczowe znaczenie gospodarcze. Wyspa to bowiem ośrodek handlu i siedziba gildii kupieckiej Araxos. Poza tym Archolos jest jedną z ostatnich wysp stawiających zaciekły opór wrogowi, gdzie władza królewska, mimo rosnących problemów społecznych i politycznych, wciąż zdaje się kontrolować sytuację. Autorzy modyfikacji zadbali o to, by wszystko, co zobaczymy na Archolos, było zgodne z dotychczas przedstawioną historią świata Gothica. Zarazem jednak wykorzystano to, że o Archolos wiedzieliśmy po prostu wyjątkowo mało, co pozwoliło autorom Kronik Myrtany popuścić wodze fantazji i stworzyć dla nas przygodę, jakiej wcześniej nie widzieliśmy. W Kronikach Myrtany wcielamy się w zupełnie nowego bohatera, który tym razem ma imię. Jego imię to Marvin i tak, nie jest ono raczej przypadkowe. Kto bowiem choć raz skorzystał z komendy kodów do Gothica, a wiadomo, że nikt tego nie robił, tak czy inaczej, kto bowiem choć raz z nich korzystał, ten dobrze zapamiętał komendę Marvin.
A więc tam jest twoja kryjówka. Zajebiście daleko. Chyba będę potrzebować.
Marvin F8.
Tak czy inaczej, nasz bohater to swoisty człowiek znikąd, który zostaje wciągnięty w sieć intryg i politycznych spisków. Modyfikacja, tak samo jak poprzednie gotiki, odbiega od sztampowego motywu wszechmocnego bohatera wyczekiwanego przez przeznaczenie i zastępy aniołów. Marvin jest zwykłym, szarym gościem, który chcąc nie chcąc został wplątany w kłopoty tego świata i musi jakoś sobie w nim poradzić. A jak to uczyni? Czy zapisze się w historii jako bohater, czy też jako łotr? To już zależy od decyzji gracza. Schemat przygody przypomina to, co pokochaliśmy z poprzednich gotików, a więc od zera do bohatera. Na początku więc będziemy musieli zadbać o to, by zaskarbić sobie względy różnych stronnictw, które trzymają mniejszą bądź większą władzę nad wyspą. Z czasem w końcu otrzymamy możliwość dołączenia do jednej z kilku gildii, na przykład Straży Miejskiej czy Gildii Kupieckiej. Gildie, na wzór tych znanych z podstawowych wersji Gothica, będą oferowały możliwość rozwoju bohatera na danej ścieżce. Możemy być więc wprawnym wojownikiem, zwinnym łucznikiem, a także otrzymamy możliwość zgłębienia arkanów tajemnych sztuk. Kroniki Myrtany oferują także rozwinięty system rzemiosła. Kowalstwo, górnictwo, skórowanie zwierząt, alchemia to tylko niektóre z zajęć, którymi może pasjonować się nasz bohater. Zaś każda z profesji da nam oczywiście dostęp do konkretnych przedmiotów i bonusów. Prócz tego gra oferuje oczywiście liczne usprawnienia technologiczne, graficzne, własną ścieżkę dźwiękową oraz oczywiście własny dubbing. A to wszystko w pełni profesjonalne. Przechodzimy do ostatniego punktu, czyli instalacji modyfikacji. Ekipa Kronik Myrtany zadbała o to, by instalacja dodatku była jak najłatwiejsza i dostępna dla każdego. Jedyne, czego nam więc potrzeba, aby zagrać w modyfikację, to Gothic 2 z dodatkiem Noc Kruka, a także <laughs> dostęp do internetu, by jakoś pobrać dodatek. Jeżeli posiadamy grę na platformie Steam czy GOG, wystarczy, że otworzymy profil modyfikacji w tamtejszej liście gier i voilà! Tam wraz z premierą gry uzyskamy dostęp do pobierania i instalacji. Co ciekawe, będziemy to mogli zrobić nawet nie mając zainstalowanego wcześniej podstawowego Gothica 2. Wystarczy, że będziemy posiadać go w swojej bibliotece. Łatwy dostęp do profilu Kronik Myrtany na obu platformach znajdziecie także na oficjalnej stronie modyfikacji, do której link zostawiam Wam w opisie filmu. Jeżeli zaś posiadacie grę na płycie, wtedy najpierw oczywiście należy zainstalować dwójeczkę z Nocą Kruka, a następnie pobrać instalator modyfikacji ze wspomnianej wcześniej oficjalnej strony. I tyle. Nie musimy wgrywać żadnych patchy, nie musimy wgrywać żadnych innych modów. Instalator sam wszystkim się zajmie. W razie dodatkowych pytań odsyłam na facebookowy profil Kronik Myrtany oraz na ichniego Discorda w linkach w opisie filmu. W linkach znajdziecie także namiary na moje live streamy, na które Was serdecznie zapraszam, gdyż ogrywać będziemy właśnie Kroniki Myrtany, a kto wie co później. Tak czy inaczej, live streamy dostępne są zarówno tutaj na YouTubie, jak i na moim profilu na platformie Twitch. Tam także Was zapraszam. Wszystkie linki macie w opisie. No i co mogę powiedzieć?
Startujemy już dzisiaj, razem z premierą, w porze dobranocki, że tak powiem. Także wszyscy czujcie się zaproszeni, chętnie z wami pogadam na żywo, wypiję wasze zdrowie, no i wspólnie będziemy cieszyć się tym, co ma do zaoferowania Archolos w Kronikach Myrtany. Co mogę więc powiedzieć na koniec? Życzę miłej gry i do zobaczenia na live streamie. Z brodatym pozdrowieniem, DRWAL Rębajło.